Jak nie kochać jesieni, jej babiego lata, liści niesionych wiatrem w rytm deszczu tańczących, ptaków, co przed podróżą na drzewach przysiadły, czekając na swych braci za morzem lecących. Jak nie kochać jesieni, jej barw purpurowych, szarych, żółtych, czerwonych, srebrnych, szczerozłotych, gdy białą mgłą otuli zachodzący księżyc, kojąc w tym słabym sercu codzienne zgryzoty. Poznajmy więc te codzienne zgryzoty. Gmina Kąty Wrocławskie i Mietków, atrakcyjny zakątek dla turystów, bo na jej terenie znajdują się piękne zabytki, ciekawostki przyrodnicze w parkach wiejskich, naturalnych lasach Parku Krajobrazowego Doliny Bystrzycy. Osią parku jest sama Bystrzyca, jak i wybudowany zbiornik wodny Mietków, objęty obszarem szczególnej ochrony Natura 2000. Wspaniałe miejsce na wypoczynek, sporty wodne i wędkowanie. Właśnie ta rzesza ludzi, wydawałoby się szczególnie wrażliwa na piękno przyrody i jej ochronę, zostawiają dowody i ślady swojej obecności. Chodząc brzegami jeziora Mietkowskiego, nie poznamy, że w tym miejscu odpoczywał miłośnik nart wodnych, żeglarz, ale z pewnością bez trudu poznamy, że był tu niestety wędkarz. Smutne to.
Najłatwiej wyrzucić jest to nad wodą. I to jest <clears throat> największe draństwo, które robią nasi wędkarze. Naprawdę to robią.
Żarów. Dawne wyrobisko po kopalni węgla brunatnego. W latach 20. największy obiekt rekreacyjny i kąpielisko. Brzeg był zagospodarowany, przy plaży był budynek usługowy i tereny zielone. Co roku odbywały się zawody pływackie. Do kąpieliska należał obszar wody o powierzchni 5 hektarów, na którym był wyznaczony basen o długości 100 metrów. To tyle historii. Dziś miejsce wypoczynku i rekreacji dla mieszkańców i tych, co lubią wędkować. Zadbane i czyste. Jak to robią?
Staramy się po prostu jako koło, koledzy do tego stopnia, że nawet nie robiąc akcji, mają z sobą reklamówki i zawsze gdzieś tam coś po drodze, może nie po krzakach, bo wiadomo, nie są poubierani specjalnie, żeby sprzątać, ale bierzemy w reklamówki i wyrzucamy do kontenera, który nam ustawiło miasto, o który żeśmy zabiegali i ustawili nam tam od strony Biedronki i po prostu staramy się wszyscy tam wyrzucać. I nawet ci, którzy przed tym nam okrutnie bałaganili, bo tyle co było butelek tam z tamtej strony, to jest niewyobrażalna sprawa. A teraz jednak i oni się <laughs> nauczyli wyrzucać, ci, którzy tam przesiadują. No i wyrzucali kiedyś.
Czy jednak w Żarowie nie ma problemów z pseudowędkarzami i tymi, co koczują, by tylko coś wypić i narozrabiać?
Teraz też to robią, bo nie wszystkich nauczy tego. Oburzamy się, zwracamy uwagi, ale nie wszystkim można zwrócić uwagę. Wiemy, jacy są ludzie. Zanim się nauczą kultury obcowania z przyrodą, są różni wędkarze. Pewnie, że tak. Zwracamy im uwagę, co więcej, koledzy to nawet starszym nie tak dawno kolega zwrócił takiemu starszemu wędkarzowi, bo zostawił wszystko, wrzucił do reklamówki i zostawił. Jakby tutaj kubły są, gdzie tylko można, są poustawiane. Wiemy, że z tymi kubłami to też tak. Co zrobili, co miasto zrobiło, no takie kubełki, te betonowe nam wrzucali do wody przecież te, no ale te wnętrza, wie pani, co się wyciąga, blaszane.
Betonowe. W środku. Te blaszane. Mhm.
Po prostu <laughs> ktoś kradł i ten.
Czyli łobuzerstwo.
Teraz jakoś, no było, ale już jest jako tako. Sami wrzucają nawet do tych koszy poustawianych wokół stawu.
Ostatnio jak byłam tu na rybkach, to było zapadnięty cały tutaj brzeg.
Ale
Widzę, że teraz jest ładnie kamieniem zrobione.
wie pani, bo on się bardzo usuwał i właśnie dzięki panu wiceburmistrzowi Osieckiemu, Grzegorzowi, po prostu po uzgodnieniach z nim załatwił kamień, załatwił ciężki sprzęt, bo to nie dało się zrobić rękoma wędkarzy. Prosiliśmy o pomoc i faktycznie taka pomoc została, bo okrutnie się ten brzeg usuwał. Dosłownie to są metry, które zabrała woda.
Ja wiem, bo widziałam.
Pod czas tych wiatrów, tych, co to były takie burze, nie w tym roku, tylko chyba 2 czy 3 lata temu. To tak nam ten brzeg strasznie scharatał. Tam, gdzie jeszcze była trochę trawa, to jeszcze jako tako, bo tu jest żużel, podkład to jest żwir. Żużel, który normalnie się usuwa i za kołnierz leciał wędkarzom na tamtym brzegu. Jest już super.
Zapytaliśmy przy okazji naszego rozmówcę, który jako jedyny z kilkunastu wędkarzy tego dnia odważył się udzielić wywiadu, czy bierze rybka.
Teraz nie bierze, tak jak pani widzi, nie ma. Wczoraj było pełno wędkarzy, <laughs> ale dzisiaj nie ma. Jest chyba jeden czy dwóch, ale bo nie bierze ryba po prostu. Nawet ta zarybiona, ten staw zarybiony karpiem, no nie chce brać.
Nie.
Złapali kilka na początku i koniec, i to wszystko. A było sporo wpuszczone karpia.
Imbramowice w gminie Żarów. Z pierwszych wzmianek z przełomu XV-XVI wieku dowiadujemy się, że stał tu dwór otoczony fosą, nazywany Pałacem na wodzie. Przed II wojną światową nie był zamieszkały. Miejscowa ludność twierdziła, że nie nadaje się do zamieszkania, gdyż straszy w nim zły duch. Ruiny dworu przetrwały do lat 60. i posłużyły do zasypania fosy i stawu. Dziś po 6 akwenach zostało tylko 3 i choć złośliwego ducha już nie ma, to nasi wędkarze godnie go zastępują, zostawiając po swoim hobby śmieci, które odstraszają, by właśnie w tym miejscu usiąść. Kalno. Mała malownicza wieś w gminie Żarów. Letnią atrakcją jest staw wśród pól otoczony drzewami. Jest w zarządzie i użytkowaniu PZW i obowiązuje w nim podobnie jak w Imbramowicach zakaz kąpieli i używania sprzętu pływającego. Zabrakło jednak ważnego zakazu pozostawiania śmieci typu opakowań po zanętach, robakach, puszek po kukurydzy i po piwie. Ale to ostatnie sobie daruję, bo na to są chętni zbieracze i chwała im za to. Pomyślano o czystości również w ministerstwie i wydano rozporządzenie ministra rolnictwa i rozwoju wsi, by wspólnie ze Społeczną Strażą Rybacką wziąć się za bałaganiarzy.
Jest nas tylko garstka, która pilnuje wód i która dba o te wody. A pozostali, którzy traktują to jak przychodzenie do sklepu, więcej szkód robią, bo przywożą śmieci, wyrzucają śmieci, robią więcej szkód i draństwa nad tą wodą, aniżeli po prostu my zdążymy to zrobić, żeby tam było w miarę przyzwoicie i czysto.
No, kochani społeczni strażnicy, społeczni to znaczy zaangażowani, z sercem dla sprawy. Czas się zabrać do pracy, zero tolerancji, aby nasze stanowiska były czyste i żeby opinia śmieciarzy nie przylegała do tych wszystkich, dla których wędkarstwo jest sposobem na życie.
Mamy uprawnienia do nakładania mandatów za zaśmiecanie zbiorników i szkodnictwo leśne. I będziemy nakładać mandaty. Normalnie będziemy nakładać mandaty za zastanie na przykład wędkarza w okolicy zaśmieconego łowiska.
Uprawnienie to jedno, a ruszanie w teren i to często to drugie. Dlatego panowie strażnicy, podejmując się tej pracy, nie oczekujcie na dziękuję. W pracy społecznej częściej zbiera się baty i zjednuje wrogów niż podziękowania. Ale jeżeli ma zniknąć słowo brudas z naszej opinii, to czy nie warto? Nie mówcie, nikt wam za to nie płaci. Mówiąc tak, zgadzając się na bycie strażnikiem, wymaga się od was rzetelnej i widocznej pracy, nie odhaczonego w zeszycie wyjazdu. I wtedy Społeczna Straż Rybacka ma znaczenie.
Żwirownia w Jaworzynie Śląskiej to łowisko odpowiednie do łapania każdego rodzaju ryb ze względu na urozmaicone dno oraz sporą ilość ciekawych zakamarków, w których może się czaić jakaś ciekawa rybka i świetne miejsce, by zapolować na szczupaka. Żwirownia jest dzierżawiona przez Niezależne Stowarzyszenie Wędkarskie i to jest chyba główny powód, że te wody są czyste. Wszędzie, gdzie to możliwe, wiszą worki na śmieci. Zaglądając kamerką w zarośla, nie natknęliśmy się na pływające butelki i ślady po pseudowędkarzach. Można się tylko domyślać, że prężnie działa tu Społeczna Straż Rybacka, zarząd stowarzyszenia i sami członkowie dbają o swoją wodę. Szkoda, że nie spotkaliśmy wędkarzy, żeby zapytać, jak im się to udaje, bo byłby to doskonały przykład dla innych. Dzisiaj akwen przeżywa kryzys. Po zimie rozpoczęło się zalewanie. Zbiornik wody mieszczący się wzdłuż drogi prowadzącej do żwirowni zaczął wylewać i utworzył w ziemi koryto, którym przedostaje się żywioł. I wody wciąż przybywa. W miejscach, w których jej nie było, dziś sięga do 1 metra i więcej. A tam, gdzie przed rokiem była plaża, jest teraz wielkie jezioro, spod którego wynurza się pomost, stanowisko obserwacyjne ratowników i dach budki z asortymentem spożywczym. Z pewnością sami wędkarze sobie nie poradzą z takim problemem, ale mając za sympatyków i przyjaciół, mieszkańców, urząd i osobę burmistrza, tak wyśmienitego włodarza Jaworzyny Grzegorza Grzegorzewicza, to podobnie jak z ochroną i czystością żwirowni, z tym problemem sobie poradzą, czego nasza ekipa telewizji szczerze im życzy.